Siema w kolejnym filmie. Ten film jest kontynuacją dnia z poprzedniego filmu, więc jeżeli ktoś nie widział, to zachęcam do nadrobienia, a w tym, tak jak mówiłem, dalsza część dnia. Także zapraszam do oglądania. Dobra, gasimy. Sprzęt cicho. Idę do swojego. Jak tu się drzwi otwiera? Ach, tu jest przycisk. <laughs> Idę do swojego i ubijam jeszcze tam na końcu. A ten podgarnia. Miałem zobaczyć, ile oleju jest. Można to otwierać, jak silnik pracuje? A, trzeba by przynieść szmatkę. Kawałek ręcznika tu jest. Chwila, zgasimy ciągnik, zobacz. O, jest ręcznik. A. Z ciekawości. Żółciutki. Bagnet wytarty. Ale bez zakręcenia. Połowa, dobra połowa tego oleju jest. Także czujnik gdzieś musi być po którejś stronie. I po prostu na tej pochyłości załapał. Obciążnik zostaje. Jadę do domu. AdBlue nalać. Pług podczepić. I w pole. 17 litrów ciągnik spalił. A, zapomniałem, że fryzjerka dzisiaj jest. A, tu z pługiem będzie ciężko się zmieścić. Dojechałem do drzwi, otwierałem drzwi, a tam dwa Ursusy. Zapomniałem.
On ma połączone podbijanie obrotów z prędkością, nie? Bo teraz na luzie jechał, a obroty i tak podbił, nie? Dobra, Ursusy przeparkować. Nie, chociaż 30, jakbym się przytulił tak bardziej do tamtej strony, to by mi nie przeszkadzała. To jedynie 60. No ale też zapalić będzie trzeba. A co to za błąd? Się tam pojawił? Usterka komunikacji z modułem. Jeszcze raz. System źle wstał. Napis Fendt. Dobra, zniknął. Budzi się? Zbudził się. Ogólnie nie łapie za dużo błędów. Jak na tak zaawansowaną elektronikę, że tam od czasu do czasu wywali błąd, to raczej norma. To nawet komputer się zawiesi. Gdzie cały sztab ludzi nad tym pracuje. Nad tym systemem. Ja tego błędu za wadę nie uznaję. Nieważniaku? Wystarczy wyłączyć, włączyć i działa. Jakby tylko takie wady czytaj usterki były, to i w case'ach, i w innych też. Też się zdarzają. No bo już nieraz ten gospodarz od tej pumy gasił ciągnik na polu, bo jakiś błąd złapał. Pstyk, pstyk i działa dalej. No kuźwa. Tutaj nic nie urosło. Koło domu jeszcze coś było tej trawy, a tutaj w ogródku rośnie szybciej i lepiej. Taka trawka. Zero. Długie pole, ale nie za szerokie. Ile? 3 razy w koło? Żeby tylko. Ale ładnie się przewija.
Trochę chyba wilgoci. Gleba trochę przemiękła po ostatnich deszczach tutaj. Przynajmniej. A. Jakoś super nie jest, ale jest lepiej niż po tej, którą orałem wcześniej. Też się w suche wyrzuca. A dzisiaj na noc dość dużo wody zapowiadają, że spadnie. Bo tak jak się patrzy na godzinową prognozę, no to do 2 litrów na godzinę i tam przez całą noc pada. Wyleję z miarki. To w następnym filmie wam powiem, ile spadło. No. Teraz deszcz przyjdzie, to ta gleba nasiąknie, będzie można siać w przyszłym tygodniu. O ile siewnik przyjedzie. Bo teoretycznie dzisiaj go mają odbierać od producenta, czyli do końca tego tygodnia powinien być u nas, u dealera. No i następny tydzień sprawy papierkowe i transport i uruchomienie. Ciekawe, czy się uda. Ale ładny kamień się wyorał. Kurde, nie wiem, czy dobrze jadę. Było, wiecie co było? Jedną mniej przybrać tu, w kolejnym przejeździe też jedną mniej. I trzeci przejazd zrobić. Bo to na raz nie zabiorę tego. Tutaj tego paska. Zaraz zobaczymy, ale go nie zabiorę. I mi zostanie jedna skiba, nie? A tak to by mi zostały dwie albo trzy. No, jedna skiba zostanie. Jak tak bym jechał. Nawet więcej niż jedna. Dwie by zostały. A tak to zostaną trzy. Idealnie.
No, trzeba się przestawić, jedną skibę mniej brać. Wyjdą trzy kółka, ale nie pełne. Tutaj skiba mniej, tu skiba mniej. I chyba w ostatnim też wyjdzie skiba mniej. Taki to kawałek piękny. O, a tu kolejny kamień. Trzeba będzie zebrać, bo brony wirowej trochę szkoda będzie. Za te krzaki trzeba będzie doliczyć. Już kilka tych gałęzi tutaj połamałem z akacji. O kurde. Już tu twardo się zrobiło. Trzeba trochę wypłycić. Zrobić tak, żeby cięgno nie ciągnęło pługa. No, tu jeszcze kilka gałęzi. A, to już trzeba ominąć. Tu mi wyszło idealnie. Pytanie, czy trafiam w granicę? Bo nie mam pojęcia, gdzie tu jest granica. Plus minus. Tu od tego brudny obiektyw mam? Brudny od palca. Od tego miejsca gdzieś się chyba rozchodzi. No ale tu zostaje nawet nie pół skiby. A tam granica na dwa palce. <laughs> Na trzy może. Lekka fala wyszła, ale tu już chyba nie ma co przybierać. Jadę na drugi kawałek. Ja pierdzielę, co to za gleba tutaj jest? Nie może sobie poradzić. Jakieś coś gliniastego, takiego strasznie ussanego. Jak nie gliniaste, to nie wiem co. Chyba pierwsza klasa. <laughs> Słyszycie, jak się męczy. <laughs> Normalnie z czterema skibami to śmiga, aż miło. Ale tutaj to takie trzy by wystarczyły. <laughs> Zabezpieczenie pierdykło. To nie, tutaj pierdykło. A, korzeń. Korzeń od jakiegoś drzewa. Tu trochę tych gałęzi połamałem pługiem. I po prostu zabezpieczenie nie wytrzymało korzenia. Ale no mniej więcej gdzieś tu jest granica. Tak powinna iść. Dobra. Wymieniam. No, jak ładnie. Ścięte. Ścięta śruba. Zakładam nową i kończę. Ostatni przejazd. I jeszcze tamten przec do zrobienia. Ale tu jest ta ziemia taka tragedia. Na Żuławach mają takie te ciężkie ziemie, nie? Ja wam współczuję tam to obrabiać. Kuźwa. Gorzej, bo śruby nie mam żadnej. Ja pierdzielę. W drugą stronę. Obrócić pługi i dokończę drugą stroną. <laughs> Ale śruby muszę kupić. W pizdu. Pierdzielone gałęzie. Nie zauważyłem jednej, zahaczyłem. Ale odwdzięczyłem się. Pługiem połamałem ją. Pierdzielone. Muszę wysiąść, ustawić. To jest najgorsze, nie? Jak się złoży lusterko, to wysiadanie i ustawianie. A, mniej więcej. Mniej więcej by było. Jadę do domu. 21 litrów ciągnik spalił. A nawet nie wiem, jaka tu jest powierzchnia. Hektar? Albo hektar z kawałkiem. Dużo. W każdym razie dużo. Pług odczepiony. Ciągnik jak na razie chowam. Bo do kuzyna się nie dodzwoniłem, czy mu odprowadzić, odwieźć obciążnik, czy nie. Czy nie będzie mu potrzebny do środy. Najwyżej. Najwyżej, jak oddzwoni, to mu odwiozę. A jak na razie przesiadam się do 30 i jadę przywieźć siano kiszonkę. Tylko jest łycha do przepięcia na widły.
Baterię w GoPro byłem wymienić, bo się rozładowała. Mamie mówiłem, że dam jej śrubę, to kupi. Mama mówi, że jakieś tam na warsztacie tym nowym leżą. Może i w zeszłym roku jej kazałem kupić. I tak są, trzeba poszukać. Zaraz zobaczymy, czy są jakieś, czy nie. Czy to te do tego pługa. Na nowym warsztacie śruby. No są. No, tylko 10,9. A, trochę mocne. Czy one będą pasowały? Chuj, zaraz zobaczymy. Jeden gospodarz mówił, że im twardsza, tym głośniej strzela. O, pasować raczej pasuje. Minimalnie dłuższa. Tylko ten element pełny by też mógł być dłuższy. Kurde. Musiałbym wykręcić którąś tą oryginalną. Ile ona ma tego gwintu? Bo generalnie to powinno pasować. A wykręcę tą. Zobaczymy. A, wykręcić to ja sam mogę, tylko czy ja ją wybiję? Pytanie. Czy nie będzie sklinowana? Ogólnie dobre. Tylko troszkę za długie, minimalnie. Ale to tyle. Trochę trzeba będzie więcej się nakręcić kluczem, ale mogą być. Tyle gwintu. Tak dużo.
Ale i tak trzeba kupić, bo tam są chyba dwie. Dwie w zapasie. Tak? Nie spojrzałem, dwie w zapasie. A tą trzecią trzeba zostawić na wzór. Jak mama pojedzie, to niech kupi i tyle. Bo później się zużyją te, zetną i będzie potrzeba, a nie będzie. A teraz jak będzie jechała, to przy okazji może kupić. To jest dobry klucz do dokręcania. Mega długi. Co? A, te oryginalne, co są w pługu, też są 10,9. Myślałem, że one są 8,8, a jednak 10,9. Dobra. Dwie są w zapasie. Ziemniaki. Tych jeszcze coś widać, a te już całkowicie pousychały. Sam chwast się tylko został i łęciny. Tam by wjechać tyłem i brać od tamtej strony. No. Przykrywają kiszonkę. Ważą te bale trochę. Co ten bal taki w ziemi? Ach, pachnie ładnie. Będzie smakował.
Chyba wszystko na dzisiaj. A jeszcze kluczyk wziąć. I prąd wyłączyć. No, jeszcze misiakom pościeliłem, bo miały brudno. To są do uwiązania te dwie sztuki. Może w sobotę się uda. Nie? Miśki? Bo wy już tutaj za duże jesteście. Dobra. Po 17. No, dzisiaj to wszystko. W tym filmie także, więc standardowo, jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć!